Halo, halo, siemanko, siemanko, pozdrawiam wszystkich, moi drodzy, dzień dobry, życie. Moja historia. Moja historia zwykłego faceta, moi drodzy, który w pewnym momencie swojego życia wpadł w taką pułapkę, w taki szary schemat. Co tu ukrywać, źle żył, źle się prowadził i myślał, że tak naprawdę nic fajnego w życiu już go nie spotka i że to w ogóle życie jest do dupy i nie wiadomo, po co on żyje. I takich historii jest bardzo wiele, moi drodzy, niestety, bo nieraz jak do mnie piszecie wiadomości i opisujecie swoje historie, moi drodzy, to czasami mam takie poczucie, jakbym tam był z wami i czuł to, co wy, bo sam przez to przechodziłem. Urodziłem się w Chełmży, w takim małym mieście, moi drodzy, koło Torunia. Miałem w miarę szczęśliwe dzieciństwo, choć byłem takim brojasem, bardzo żywym dzieckiem. Często rodzice mieli różnego rodzaju <laughs> problemy związane ze mną, czy to w szkole, czy to w domu. O niektórych rzeczach aż wstyd opowiadać. Ale miałem w miarę szczęśliwe dzieciństwo, byłem kochany. Razem z bratem jakoś sobie tam funkcjonowaliśmy i przeszliśmy przez ten okres dzieciństwa. Nie byliśmy rodziną zamożną, moja mama ciężko pracowała, zresztą do dzisiaj pracuje jako sprzątaczka, ojciec ciężko pracuje też już ponad 40 lat na budowie. W pewnym momencie mama nasza zaczęła chorować, miała problemy z kręgosłupem, nie mogła pracować, przez co mieliśmy taki dość kruchy okres finansowy w domu, ale jestem wdzięczny do dzisiaj rodzicom, że po prostu walczyli o to, o każdy dzień i dali nam takie, nie dali nam odczuć tych problemów. Może i nie mieliśmy jakichś tam oryginalnych ciuchów czy sprzętów, ale w miarę to życie nasze rodzinne i ten nasz byt w miarę funkcjonował i za to jestem im bardzo mocno wdzięczny. Później, moi drodzy, jak skończyłem szkołę zawodową, bo uczyłem się za stolarza, wyuczyłem się właśnie jako stolarz, pracowałem właśnie w stolarni, w zakładach produkcyjnych, pracowałem również na budowie, czego nienawidziłem, moi drodzy. Nie ze względu na to, że byłem leniwy, bo zawsze się starałem gdzieś tam jakąś pracę daną mi przez pracodawcę wykonywać rzetelnie i chodziłem systematycznie do pracy, po prostu nienawidziłem tej roboty. No niektórzy mają tak z nas, że większość tak ma, że wstaje rano i o Jezu, muszę iść do tej roboty, no bo wiadomo, trzeba płacić podatki, opłaty, trzeba żyć, trzeba jeść, a nie zawsze ta robota jest wymarzona, po prostu się chodzi z rozsądku do niej, bo trzeba i w moim przypadku tak samo było. Poznałem w wieku 24 lat moją kochaną żonę, z którą jestem do dzisiaj, moi drodzy, prawie 10 lat ślubu, małżeństwa za chwilę będzie rocznica. Jestem też jej bardzo wdzięczny za to, że pewien okres w naszym związku przetrwała, choć nie zdziwiłbym się, jakby go nie przetrwała.
I mimo tego trwała przy mnie, wspierała i wierzyła, że to kiedyś się zmieni i bardzo mocno kocham Cię, Madziu, za to, całusy ślę. Na początku naszej znajomości, naszego związku, moi drodzy, odłożyliśmy sobie troszkę tam pieniążków. Ja pracowałem, żona pracowała i zamarzyło nam się, że otworzymy działalność swoją. To bardziej ja tam naciskałem, że otworzymy swoją działalność, będzie zajebiście i tak dalej. Ciuchy będziemy sprzedawać przez internet, bo to wiecie, doba internetu wchodziła, będziemy sprzedawać ciuchy, kurwa, będziemy bogaci, w ogóle kupimy sobie dom z basenem. No ale życie szybko zweryfikowało i rynek, że tacy żółtodzioby jak my, bez żadnego doświadczenia, z zapałem, który szybko <laughs> został zniwelowany praktycznie do zera, zamiast zarabiać grube pieniądze i wybudować sobie ten dom z basenem, moi drodzy, popadliśmy w długi. Co też, no muszę przyznać, tak jak mówiłem, że to ja bardziej byłem tą taką stroną napierającą i za wszelką cenę chciałem utrzymać tą działalność, moi drodzy, no i wiecie jak to jest, jakieś tam pożyczki, to tamto, sramto i człowiek popada w taką marazmę i brniesz w to bagno coraz bardziej. Działalność padła, długi zostały, moi drodzy, trzeba było wrócić do ciężkiej roboty. Między innymi wyjechałem do Francji, moi drodzy, Chamonix, piękne tereny, Alpy, Mont Blanc, tyrałem tam po 12 godzin, moi drodzy. Jak się jeszcze później okazało, pracodawca Polak, u którego pracowaliśmy, nie wypłacił nam wszystkich pieniążków, skończyło się w sądzie pracy i tak dalej, czyli kolejne powody do doła, do deprechy. No a jak już tam pracowałem w międzyczasie jeszcze, no to pojawił się inny problem, czyli alkohol, moi drodzy, no bo jak masz dużo na łbie, to część z nas sięga po różnego rodzaju używki, żeby na chwilę zapomnieć, zamulić łeb i tak dalej. Oczywiście to później człowiek zrozumiał, że to jest fałszywe i zamiast pomagać, to jeszcze bardziej szkodziło, bo pojawiają się różnego rodzaju później problemy właśnie w związkach, w rodzinie, a twoje długi jak są, tak są, nic się nie zmienia, twój byt się nie poprawia, jeszcze gorzej się robi, no bo jak pijesz regularnie, masz zamulony łeb, moi drodzy, no to nie jesteś w stanie normalnie podejmować decyzji, funkcjonować i tak dalej. Powrót do Polski, praca dalej na budowie, dalej browarkowanie, browarmistrz, kurwa cudowny, moi drodzy. Człowiek wracał do domu, zamulony browarem, śmierdział, no że wiadomo, że kobieta nie będzie żona twoja zadowolona z takiego stanu. Pojawiały się różnego rodzaju spięcia, moi drodzy. No i dochodzisz do takiego momentu, do takiej ściany, że twierdzisz, że twoje życie jest chujowe, że nic się już w nim nie zmieni, że tak naprawdę masz wszystkiego kurwa dość, że życie ci rzuca ciągle kłody pod nogi. Twoje zdrowie przez właśnie to chlańsko podupada, moi drodzy. Zaczynasz mieć jakieś bóle głowy, zaczynasz częściej chorować, no bo układ odpornościowy masz walnięty, masz jakieś, nie wiem, sraczki, wymioty, moi drodzy, i ogólnie czujesz się jak gówno, psychicznie, fizycznie i jest dupa. I jak to zmienić, moi drodzy? Jak ja to zmieniłem? Po prostu doszłem do takiego momentu, że Już miałem tego wszystkiego dość. Tej bezsilności. Byłem sam zły na siebie, że moje życie się wali, moi drodzy. I oczywiście to nie jest tak, że podjąłem pierwszą próbę. W moim przypadku, że zacząłem biegać, tak, być aktywny fizycznie i wszystko w 2-3 miesiące się zmieniło. Nie, moi drodzy, oczywiście podejmowałem ileś tych prób. Nie wiem, zapisywałem się na siłownię, mówię, zacznę chodzić na siłownię, zmienię się, tu wszystko jedziemy z koksem, kurwa, spłacamy długi, będzie zajebiście. 2-3 tygodnie motywacja uciekała, ulatywała, wracałem do starego życia, do starego schematu i dalej było gówno. Tak, gówno było, no. Nic się fajnego nie działo. Szary schemat. No ale 3 lata temu doszłem do wniosku, że nie, naprawdę muszę coś zmienić. Byłem tak zły na siebie, stwierdziłem, że zacznę biegać. Rzucam chlańsko, rzucam te browary, nałogi, zaczynam biegać, zaczynam brać się za siebie. To taki pierwszy krok do zmiany w ogóle swojego życia. I było ciężko, wstawałem rano, moi drodzy, tak mi się nie chciało. W ogóle jak ktoś długo coś nie robi, a do tego dochodzą jakieś, nie wiem, używki i w ogóle złe prowadzenie siebie, no to jest masakra, nie? W ogóle nie ma żadnej kondychy, wydolności i organizm ci gdzieś, mózg podpowiada, weź to stary rzuć, idź na kanapę, kup, weź se browara i siedź dalej. I może wygrasz totolotka i twoje życie się zmieni. Ale jakoś się przemogłem, moi drodzy, tydzień za tygodniem, miesiąc za miesiącem zacząłem zauważać, że jest zajebiście, lepiej się czuję. Jestem jakoś zdrowszy, wstaję rano, to mi się chce. I zacząłem być odważniejszy w ogóle w podejmowaniu decyzji, także zawodowych, prywatnych. Zacząłem widzieć szerzej. Zmieniłem tą robotę z budowy, poszłem pracować jako placowy na stacji, zamiatałem sobie krawężniczki, nalewałem ludziom paliwo. Jakoś to się kręciło. Pasa spieliśmy, bo już człowiek tak, jak bardziej jesteś odświeżony, to tak inaczej myślisz. Pierwsze co, trzeba spłacić długi. Zaciągamy pasa, jedziemy regularnie, rok, półtora to spłacamy. Człowiek zaczął spłacać długi, moi drodzy, zaczął mieć więcej pieniędzy na inne rzeczy, zaczął być zdrowszy, bardziej odświeżony, bardziej szczęśliwy, wesoły, w związku się lepiej układa, dzieciak jakoś bardziej do ciebie lgnie, bo już nie czuje tego alkoholu. I jest ogólnie lepiej, zajebiście jest, kuźwa. I zacząłem to widzieć, a jak człowiek widzi, że jest fajnie, no to wchodzisz w to, chcesz tego więcej, to jak narkotyk. Dlatego niektórzy mówią, ćpaj sport, bo jak ćpasz sport, to zaczynasz widzieć tego efekty, moi drodzy. Fizyczne, psychiczne i w ogóle w zawodowych tematach, prywatnych, w związkach, moi drodzy. Wszystko jest lepsze, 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 polepsza się. No i później stwierdziłem, kurde, jak tak te długi już spłacone, więcej kasy jest, to może w tym sporcie człowiek działa, tak wkręcił się w to bieganie, może bym takie biegi zaczął organizować dla mnie tutaj online i dla ludzi tutaj z mojego miasta.
Mimo tego, że już pierwszą porażkę odniosłem i bałem się jak cholera, ale mówię, biorę dotację z urzędu i otwieram działalność, kurde. Organizujemy biegi online, takie srakie, jakieś koszulki się pojawiły. Pojawiła się Marzenka, moi drodzy, spontanicznie gdzieś tam nagrałem dla zwały, dla jaj filmik z Marzenką. Humorem w codzienność ludzie podłapali i już pół roku się śmieją, fajnie, zajebiście jest. Filmiki zyskują coraz większą popularność. Gdzieś tam przy okazji można też się zmonetyzować w różnych mediach społecznościowych. Pieniążki są gdzieś na jakiś chleb, na opłaty, na utrzymanie firmy, a przy okazji jeszcze można charytatywnie pomóc, wspierać różnego rodzaju akcje, z czego jestem sam z siebie wewnętrznie bardzo dumny. I zaczęło to życie być lepsze i naprawdę dziś mogę wam powiedzieć z czystym sumieniem, że jestem szczęśliwym facetem, zdrowym facetem. Cieszę się codziennością, cieszę się tym, co mam, doceniam to, co mam i może się to wydawać śmieszne, że regularny sport, regularne bieganie, regularna aktywność, bo to nie musi być bieganie, nie każdy musi lubić biegać, może być rower, nie wiem, chodzenie na kijkach, siłownia, może zmieniać życie, tak naprawdę może zmieniać i ja jestem tego przykładem, ale nie tylko ja, bo wielu ludzi pisze, że jak zaczęło regularnie uprawiać jakiś sport, to ich życie się zmieniło, że są bardziej właśnie zdrowsi, odświeżeni, inaczej myślą, że wiele pozytywnych rzeczy wydarzyło się w ich życiu, wiele pozytywnych ludzi poznali, nie wiem, gdzieś na zawodach, w internecie, na grupach biegowych. Założyłem właśnie grupę biegową, bloga, który obserwuje już na fejsie ponad 200 tysięcy ludzi. Teraz wchodzę na YouTube, mówię, jadę z koksem, jedziemy z tym. Trzeba łapać szczęście i życie za rogi i zapierdalać do przodu. I tak to wygląda, moi drodzy. Tak wyglądała moja historia, mimo że już byłem bardzo nisko. Aktywność fizyczna, regularna aktywność fizyczna pozwoliła mi się odbić i dzisiaj jestem szczęśliwym facetem i polecam serdecznie, bo to naprawdę, czy jesteś gruby, czy jesteś chudy, czy jesteś stary, czy jesteś młody, czy jesteś po rozwodzie, czy nie wiem, masz jakieś długi, czy inne problemy, regularny sport może nie zmieni całkowicie twoich problemów, ale da ci odwagę i energię do rozwiązywania tych problemów. I naprawdę polecam serdecznie. Aktywność rodzi pozytywność. Heja banana, trzymajcie się i trzymam kciuki za to, żeby w waszym życiu było coraz lepiej i żebyście nauczyli się cieszyć codziennością i doceniać to, co macie. Takie drobnostki. Heja banana.